Witam Państwa w kolejnej części prezentacji modułu Menadżer systemu do obsługi pizzerii. W tej prezentacji przedstawimy Państwu menu Fiskalizacja. W menu Fiskalizacja znajdują się wszystkie opcje dotyczące obsługi urządzeń fiskalnych, a także edycji paragonów i edycji faktur sprzedaży. Lista paragonów zawiera wszystkie paragony utworzone automatycznie w momencie zatwierdzania zamówień w module POS. Z listy dostępnych operacji do każdego paragonu możemy wystawić zwrot, na przykład wystawić także fakturę do paragonu, pokazać szczegóły zamówienia związanego z danym paragonem, dokumenty powiązane, na przykład zamówienie, fakturę lub zwrot do paragonu, a także wyświetlić listę płatności do danego paragonu. Na liście paragonów po wybraniu dowolnej pozycji możemy zobaczyć, jakie pozycje znajdują się na paragonie. Natomiast na trzeciej zakładce możliwe jest podejrzenie podsumowania VAT dla pełnej listy paragonów. Dodatkowo filtr w górnej części okna umożliwia wyszukanie według zakresu dat paragonów, według informacji, kto utworzył dany paragon, jaki rodzaj dokumentu, np. paragon lub zwrot, lista stanowisk, wyszukiwanie po numerze wewnętrznym paragonu, a także po numerze fiskalnym paragonu, a także odfiltrowanie listy według statusu paragonu, czy jest zafiskalizowany, czy jest niezafiskalizowany. Kolejną opcją w menu Fiskalizacja jest lista faktur sprzedaży. Zawiera ona wszystkie faktury utworzone do tej pory w systemie. Każdą fakturę możemy w dowolnym momencie edytować, na przykład zmieniać nazwę kontrahenta lub dodawać kolejne paragony do listy. Wydruk faktury sprzedaży następująco. Jak widać na powyższym podglądzie wydruku,